Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Fordem Fiesta z 2017 roku w wersji pięciodrzwiowej z silnikiem 1.5 DCI, TDCi, Duratorq o mocy 95 koni mechanicznych. Jest to ten najmocniejszy już silnik, najwięcej koni w dieselku tutaj we Fieście. Auto jest bogato wyposażone. Jest to już taka wersja, można powiedzieć, bardziej topowa. Ma wszystkie LEDy z przodu, z tyłu, też jest pełen polift już. Już w 17 roku to już praktycznie pojawił się nowy model. Także już jest taki najnowsza Fiesta 6, 7 MK7 jaka była, to jest właśnie ta Fiesta. Wyposażenie, jak mówiłem, wszystkie LEDy z przodu, z tyłu, LEDowe lampy już. Tempomaty, klimatroniki, nawigacja działająca w Polsce, Bluetooth, telefony, wszystkie tu sterowania, kierownica skórzana, podświetlanie tutaj LEDowe, taki Ambilight tu pod klamkami i między kubkami tu na czerwono. Bardzo fajnie to w nocy wygląda. No już taki naprawdę nowoczesny, nowożytny samochód i wyposażony jak na swoją klasę naprawdę bardzo, bardzo wysoko. No, Renault Clio czwórce za podobne pieniądze, no to naprawdę uświadczyć jakiegoś klimatronika, jakiejś nawigacji polskiej, no tam jeszcze jest możliwość, ale klimatronik, takie sprawy, to już jest naprawdę ciężko.
Auto, jak wspomniałem, z tym 95-konnym silnikiem. Naprawdę jest to duży i mocny silnik już. Już tutaj jest koni wystarczająca ilość, aż nawet można powiedzieć przesadna. Bo nawet 75-konny też bardzo fajnie się odpycha i już jedzie, a ten to już naprawdę, naprawdę jedzie. Tam nie jest żadnym problemem jechać 140-150 km autostradą. Wyprzedzać i w ogóle jakiś śmieć jeszcze, no cały czas w zalążku jakąś moc. To już naprawdę bardzo, bardzo wydajny silnik. Przy tym bardzo mało palący, bo tutaj spali 4,3, 4,5 litra i jeszcze nawet i mniej, to nie jest żaden problem. Ja tutaj tym samochodem jechałem z 300 km zrobiłem, to miałem nawet średnią 4,1 przez długi czas, także i to tam normalna jazda, nie jakaś ekonomiczna. Jeśli chodzi o jedną z ważniejszych spraw, to zawieszenie. Zawieszenie w Fordzie Fiesta w takim modelu jest naprawdę najlepsze w swojej klasie. Naprawdę najmniej tutaj będziemy nam głowa jakoś skakać, będziemy jakoś się wachlować. To naprawdę jest tak, jakby zawieszenie było z klasy wyżej, jakimś Focusem by się co najmniej jechało. No to żaden samochód w tym segmencie tego po prostu, no żaden nie potrafi. To tyle to już wiem, już jeździłem różnymi samochodami, Renaultkami i Volkswagenami Polo i Ibizami. To naprawdę zawieszenie tutaj jest najbardziej komfortowe i najmniej odczuwa się tutaj, że jedziemy jakimś mniejszym samochodem. To naprawdę nie ma co narzekać, naprawdę auto tak sobie płynie jak jakiejś klasy wyższej. Jak są jakieś nierówności takie szybkie, które szybko przystają, nie jest to żaden problem. W środku ergonomika, wygoda siedzenia. Tutaj moim zdaniem też na najwyższym poziomie, duże przyciski, fajnie się tym steruje, wszystko jest czytelne. Długo ten kokpit był produkowany we wszystkich, do Kugi nawet, Forda Kuga, nawet jakieś jeszcze większe modele miały to wszystko podobnie jak ten tutaj Ford Fiesta i znakomicie się to sprawdzało. Naprawdę obsługa tego, cała ergonomia jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Auto, którym jedziemy, ma tylko 40 tysięcy kilometrów przebiegu. Także jest takim naprawdę technicznie świeżym samochodem. Przy tym silniku diesla, który może nawet przejechać pół miliona kilometrów. To taki przebieg to jest praktycznie, można powiedzieć, symboliczny. Dopiero zaczyna swój żywot ten samochód.
I naprawdę można miło nim sobie jeździć i naprawdę niewielkiej ilości paliwa potrafi przysposobić. Jednostka też jest doskonale znana, produkowana, nawet wkładana do dużych jakichś busów, do Mondeo Forda, także już naprawdę do takich dużych samochodów i tam też sobie radzi znakomicie. Także co tu można mówić z taką małą Fiestą, co on może robić? No naprawdę, naprawdę już bardzo fajnie przyspiesza. Ja zobaczycie to później na filmie, na autostradzie, jak i na pomiarze takim od 0 do 100 zrobimy, a na autostradzie na przykład od 120 do 140, jak się zbiera ten silniczek. I to tak bez żadnych wysiłków, jakichś żyłowań, zrzucania biegów. Tylko po prostu taką elastyczność zobaczymy. Takie podobne wrażenie, jakby się jechało Mondeo z silnikiem 150-konnym. To jest chwilę, jest 140. To jest naprawdę no <laughs> fenomenalne. Jeszcze jadąc te 140 na godzinę, to ten samochód się tak prowadzi, jak normalnie by to był jakiś co najmniej Focus. Normalnie nie czuć małego samochodu dzięki temu wspaniałemu zawieszeniu. Komputer pokładowy tutaj pokazuje wszystkie spalania, ile mamy do przejechania, tak jak standardowo we wszystkich samochodach. Lusterka też składają się po zamknięciu samochodów elektrycznie, co też w tej klasie to jest już coś w małych samochodzikach. Materiały, jeśli chodzi o materiały i jakość, też moim zdaniem w Fordzie jedne z najlepszych materiałów, najlepszych spasowań. To naprawdę gdzieś dopiero bliżej Volkswagenowi może takim autom. Tutaj naprawdę jakieś Renault Clio 4 to nie ma w ogóle nawet żadnej rozmowy, jeśli chodzi o jakość między Fiestą a taką Clio czwórką. To jest zupełnie inna liga Fiesta. Także naprawdę jest tutaj to wszystko spasowane. Jak jedziemy, to dotykamy, czy tutaj nawet gałki biegów, czy te kierownice, czy gdziekolwiek coś dotkniemy, jakiś przycisk użyjemy, to nie sprawia wrażenia jakiegoś takiego tandetnego, tylko naprawdę jakiegoś segmentu wyższego, czegoś fajniejszego. Także jak już mówiłem, w tych autach to naprawdę już bardzo fajnie wygląda. Auto jest na takich chyba dosyć dużych kołach, ale szesnastkach. No, na tę klasę to już jest, jakieś koło jest. Oponach takich świeżych, wielosezonowych, czyli na cały rok. Alufelgi są oryginalne z takiej wersji właśnie tutaj jak ona jest, tutaj z tymi wszystkimi chromami, z grillem. Nie wiem, czy to jest titanium, jak się nazywają te wersje we Fiestach, ponieważ to już tam jakiś czas z tego wyszedłem. No, ale jest to już na pewno taka trochę wyższa liga, jeśli chodzi o Fiesty. Sam spoglądając na ogłoszenia w Otomoto, nie zauważyłem praktycznie żadnej oprócz jakichś uszkodzonych Fiest w takim w ogóle, w takim egzemplarzu, w takim modelu, z takim wyposażeniem i z takim silnikiem. No, przeważnie są tam jakieś 75-konne Fiesty i z czarnymi listwami, z tym starym grillem, takim niechromowanym. No, takiej Fiesty póki co przynajmniej całej takiej wystawionej nie widziałem. Widziałem tam jedynie za około 30 tysięcy. Takie gdzieś podobne rocznikowo, ale uderzone do naprawy Fiesty. Także naprawdę jeśli chodzi o rynek wtórny, to jest egzemplarz bardzo, bardzo rzadki. Jeśli chodzi o nagłośnienie, to też mogę od razu powiedzieć, że ze względu może też na tą jakość tego tutaj wszystkiej tej zabudowy całej, jeśli chodzi o te spasowanie tych wszystkich plastików, tak samo te głośniki też jak grają, to nic nie ćwierszczy, gdzieś nie skrzypi. No to się wszystko tutaj tyczy tak samo tego fajnego w ogóle zawieszenia.
Naprawdę jakieś właściwości jezdne, jakbym miał porównać, to nawet mogę porównać z Golfem szóstką. Tu naprawdę nic zawieszenie lepiej nie pracuje w Golfie szóstce jak w takiej Fieście. No, ale jeśli tam ktoś długo Fordami jeździł, to wie doskonale, że takim Focusem czy Mondeo to naprawdę wyprzedza swoich tam konkurentów o bardzo, bardzo, bardzo daleko, jeśli chodzi o zawieszenia. No jedne z najfajniejszych zawieszeń mają te samochody. Tam można jeszcze tylko Citroena też dołożyć, bo też się często jeździ tym bardzo przyjemnie, tymi samochodami. W aucie jak przystało właśnie na przebieg, tutaj to nic nie stuka, nie puka, to wiadomo, to wszystko jest jak nowe. Nic nigdzie nie świerszczy, żadnych jakichś takich nawet najmniejszych dźwięków gdzieś nie wydobywających się nie ma. Wszystkie te kierownice, siedzenia, to wszystko wygląda jak nowe. Czy deska rozdzielcza i tak dalej, i tak dalej. W znakomitym stanie. Także te 40 tysięcy, no to wiadomo, no jest mało i też nie zostawiło żadnych śladów po sobie. Nawigacja, jak wspomniałem, jest w języku polskim i też działa tu wszystkie ulice, pokazuje nawet świeżo wybudowane, bo to mniej więcej znam się na ulicach. No ale jednak jest to z 17 roku nawigacja, także nie ma się co temu dziwić. Niby nie jest duża, nie jest jakiś tablet, ale moim zdaniem znakomicie wystarczająca, nie oślepiająca tak kierowcę. O, tu jedzie taka zwykła stara Fiesta z innym przodem, z innymi lampami z tyłu. Trochę się różne przetłoczenia różnią w tych samochodach. Tak krótko może podsumowywując, na rynku aut używanych Fiesta to konkurent Renault Clio, Volkswagena Polo. Jednak trzeba sobie powiedzieć, że Polo ma te ceny bardzo, bardzo zawyżone w stosunku do tego, co sobą daje, bo naprawdę za 17 rok Polo to 40 tysięcy no by nie wystarczyło nawet. Renault Clio, bardzo podobające się kobietom, ale jednak bardzo tak do Polo i do tej Fiesty to naprawdę tandetne w środku. Te wszystkie siedzonka, te wszystkie lewarki, ta kierownica czy cokolwiek, te materiały no są naprawdę słabe, no to bliżej jest tam Daci. Jednak są to tanie samochody, dużo ich wyszło i naprawdę duża jest popularność tych Renault Clio. Ale jeśli miałbym wybierać z tych wszystkich małych samochodów, to stosunek rocznika, jakości przebiegu do ceny, no to Fiesta to jest znakomity wybór.
Także to by było tyle na temat podsumowania. Naprawdę jeździ się tym samochodem świetnie. Nawet jak ktoś jeździł większym samochodem, to szybko stwierdzi, że super mu się jeździ, że mógłby tym samochodem jeździć na co dzień. Wcale nic większego nie potrzebuje. W środku jest naprawdę wystarczająca ilość miejsca. Ja mam 1,80 m wzrostu, czuję się tutaj, jakbym jechał co najmniej jakimś nawet takim minivanem, bo fajnie tutaj wszystko, ten dach wysoko leci. Także polecam wszystkim taki samochód. Przede wszystkim tym, którzy by chcieli wydać naprawdę jakieś duże pieniądze za jakieś Renault Clio, którymi też dużo jeździłem. Nie są to złe samochody, ale jakbym miał kupić taką fajnie doposażoną Fiestę, to nawet bym się 5 minut nie zastanawiał nad żadnym Clio. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. No, silnik jest fenomenalny. No, 95 koni to normalnie ten mały samochód rozrywa. To nie mówiąc już o niskim spalaniu, ale właściwości jezdne są wspaniałe. No. Naprawdę bardzo, bardzo pozytywne wrażenia. No. Zazwyczaj te małe dieselki to mają po 75 koni, one już bardzo fajnie jeżdżą. A tutaj przy tym pojeździe to te 95 koni to naprawdę robi bardzo duże i bardzo pozytywne wrażenia. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Tutaj nawet dźwięk migacza to jest taki aksamitny, nie jak w jakimś takim dziadostwie, tylko taki co najmniej jak w jakimś Mercedesie pyka ten migacz. No takie są może tu trochę szczegóły, ale wszystko tutaj, co się nie złapie, dotknie, czy jakąś manetkę, czy coś takie pozytywnej jakości, naprawdę pozostawiają wrażenie. Ale naprawdę tutaj głowa mi nie podskakuje. To są jakieś nierówności, ja ciągle znajduję się na tym samym położeniu. Najwyżej delikatnie popłynę, a nie żeby mi głowa skakała tak jakbym miał dostać wstrząśnięcie mózgu, co jest w sumie domeną w tej klasie 70% aut. Druga sprawa, obsługa skrzyni biegów.
Tutaj te wszystkie pedały, przyciski, dotyk kierownicy, wygłuszenie wnętrza, co o klasę wyżej jak Renault Clio. No Fiat Punto to tam wiadomo, o to nawet nie ma co mówić. Peugeot 208, tak nie mogę, tak właśnie myślę o tym, czy jest lepiej, bo też nie jest Peugeot tak 208 źle, jeśli chodzi o wyciszenie, o jakość, ale myślę jednak, że jest tutaj ta jakość dużo większa. W środku dużo LEDowego podświetlenia na desce rozdzielczej z prawej strony nad schowkiem pasażera. Tutaj jak ktoś zobaczy, nie wiem, moją rękę, obydwa schowki są. Tu między na cup holdery też są takimi niciami LEDowymi połączone, także bardzo fajnie to wygląda. Nawigacja działająca w Polsce, to też duży plus. Póki co jest to pierwszy samochód, tak jak sobie tutaj przed chwilą myślałem. Zawsze jak robię testy takich samochodów tej klasy, to zawsze mówię, że no jest to samochód, wiadomo, taki do miasta. Do Chorwacji nikt tym nie pojedzie. Ale to jest pierwszy samochód, który uważam, że można wsiąść i śmiało do tej Chorwacji jechać. No takie są moje wrażenia, że tutaj bym się nie zmęczył tą jazdą. Z przyjemnością można pojechać, mówię, tak przynajmniej myślę, do Chorwacji takim samochodem. Naprawdę, może mi ktoś wierzyć lub nie na słowo, ale czy tutaj siedzenia, czy ta pozycja za kierownicą, czy to jak to auto się prowadzi, to naprawdę na wysokim poziomie. O spalaniu na razie nie będę mówił, ale póki co to na 100 km przejechane, które teraz niedawno przekroczyłem, 4,2 jest średnia. Była nawet długi czas 4,1. Jakiś czas tutaj, bo tutaj prawie pół zbiornika paliwa mam. Myślałem, że jakiś pływak, coś jest popsute w zbiorniku, bo nie zauważyłem żadnego po 100 km poruszenia strzałką. Ale teraz już nieznacznie jakieś 3, 4, 3 mm więcej, nie może 2-3 mm. Zauważyłem, że po 100 km z tej połowy zbiornika paliwa ubyło. Także na pewno działa, bo bałem się, że nie działa. Bo naprawdę to wyruszając pokazywał, że przejadę na zbiorniku 300 km. Przejeżdżając 100 km mam teraz 407 jeszcze zasięgu. Także przybyło mi w zasadzie na 200 km paliwa, przejeżdżając 100. Czyli stuwa jeszcze w gratisie dostałem. <laughs> No właśnie, 103 km przejechane. To będzie na tyle.
Połączę się już później na trasie szybkiego ruchu i opowiem może coś więcej o przyspieszeniu i o dynamice tego auta. A więc pierwsze wrażenia są takie, że myślałem, że od Forda Focusa dopiero się zaczyna to zajebiste zawieszenie Forda. Ale naprawdę już na poziomie Fiesty, no coś niesamowitego to zawieszenie. Prawda, auto płynie, jakby to była klasa wyżej po tej drodze. Prawda, tak świetnie się prowadzi, że naprawdę myślałem, bo Focusem, zawsze Focusem każdym, Mondeo później super się jeździło, ale żeby Fiestą, to zapomniałem, że Fiestą się tak fajnie jeździ. To niestety, no moim zdaniem wszystkim tym, czym do tej pory w tej klasie jeździłem, nawet Mazdą trójką, która o wiele jeszcze wiele większe pieniądze kosztuje od tej Fiesty, jeździło się gorzej. A więc koniec zapisu z trasy. Przejechanych 252 km. Jeszcze w sumie tam zostało może ze 30, ale to już mniejsza z tym. Spalanie 4,2 litra na 100 km. Myślę, że to fajny wynik. Większość trasy, bo teraz to już jest akurat ten najgorszy odcinek, ale większość trasy przejechana między 100 a 140 km na godzinę. To przy takiej prędkości, takiej podróży 4,2 to myślę, że jest wynik bardzo, bardzo fajny. A i myślę też, że jakby się ktoś postarał, to te 3,8 to też jest realne. Jakby naprawdę chciał już ekonomicznie jechać jeszcze gdzieś na drodze szybkiego ruchu, to na pewno też wystarczy te 3,8, ponieważ tak przy setce 110 to tak 4,5, 4,6 pokazuje, a 90, 80 no to tam około 4 litrów spalanie, także naprawdę bardzo, bardzo niskie.